Siemano widzowie, dzisiaj będziemy kopać po rudy, bo nie jestem taki wystakowany. To chodźmy do kopalni. I tutaj jest kopalnia. To idziemy, aż znajdziemy żelazo, diamenty. Bo dzisiaj chcemy być bogaci. Hihi. Co tu? Cześć, panie Enderman. Nie patrzę się. Okej. Ja nie wiem, oni się boją Endermana, czy co? Dobra, ale ja chcę poszukać dobrej miejscówy na cave'a jakiegoś. Dlatego będę musiał trochę poszukać, bo ten serwer już jest stary, można powiedzieć, i Mati i moi koledzy tam znaleźli dużo rzeczy, jak wioskę, 3 zrujnowane portale, takie tam, do tego będziemy płynąć. Ktoś tu raczej był. Dobra. To musimy znaleźć po prostu jakąś wiochę. Dobra. Znaczy cave'a. Dobra, tutaj możemy zacząć. I zacznę tym. Jak chcę mieć dzisiaj żelaznego seta, może 5 diamentów na enchanting i na kill off, aby zrobić obsydian. I takie tam. Że ja nie chcę dużo. Tylko chcę się wzbogacić trochę. Miedzi na pewno nie będziemy potrzebować. Dobra, lapis. I co ja tu widzę? O, duży cave, ale oni już go eksplorowali. Dlatego będziemy mogli, ale to będzie problem trochę.
Dobra. I dobra, jesteśmy w jakimś dobrym cave'ie. To najpierw bym chciał znaleźć żelazo, tak. Dobra, wezmę wodę, bo tam widziałem, jeśli nie jestem głupi. No. Jeszcze dzisiaj nie jestem. O. Oj, żelazo. Dziękuję bardzo. I mamy dwa żelaza, a potrzebujemy jakieś 24. Okej. Może zrobię pochodnie. I dobra, 17 żelaza, nieźle. Oj, widzę więcej. Dobra, mamy na seta. Tylko wrócę i zrobię sobie seta, bo nie chcę zginąć. To by było źle. Co? Tu pewnie Jasiek się zboksował, <laughs> jak prawie zginął. Bum, bum. Szakalaka, bum. Słyszałam szkieleta. No tak, szkielet jakiś. O, żelazo. Więcej żelaza? Dziękuję bardzo. Excuse me, what are you doing in my swamp? <laughs> Gdzie on? Dobra, mamy 8 żelaza, jeśli moja matma matmuje dobrze.
Bum. I proszę bardzo. Mamy już na klatę. Bum. Dobra, ja zabiję tego szkieleta, bo nie mogę wytrzymać. I zaczynam przerespić moby. Jak zombiak tamten. I kolejny piec. Tut, tut, do. Dziękuję. I to wezmę. Zrobię sobie buty. Będę miał drip. O tak. Dzisiejszym celem tego odcinku to tak naprawdę, aby znaleźć 5 diamentów. Nic innego nie chcę oprócz diamentu. Bum. Szekalaka. Potrzebuję jeszcze spodnie. Okej. Czasami myślę, że widzę niki. A to niemożliwe. Ja nie wiem, kto był w tym cave'ie, ale on minął dużo żelaza. Dobra, i mamy na cały secik. To dobrze. To możemy iść po diamenty w sumie. Tylko czekajcie, odsunę mikrofon. Dobra, idziemy po diaks. Bro. I'm stupid. Uuu, czarna komora Voldemorta. O, to wygląda jak dobre miejsce na diaksy. Wezmę lapis. Dziękuję. Ale lapis to nie są diamenty, ale wezmę redstone. Bo jestem redstone'owym kujonem. O! Ty! Okej, jakby odkrył diamenty, to by było X. To diamenty!
Diamenty, diamenty, daj mi diamenty. Dziękuję bardzo. On chyba spadną, ale trudno. Ha, nie spadły, ale tylko dwa. To potrzebuję trzy. Tylko trzy. A tam nie widzę. To raczej wracam z komory Voldemorta. A nie, czekaj. To była dziura Voldemorta. Okej. <laughs> La li li la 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 la. 100 złoto wezmę. Czemu nie? Na koksy albo marchewy. No, więcej. Uuu. Wiedźmin. Czemu Wiedźmin akurat? Czemu powiedziałem Wiedźmin? Okej. Wracam do góry. To mamy dwa diaksy. Może tutaj do komory Voldemorta? Tym razem, bo tam była dziura Voldemorta. Nie widzę pajączka. O, o, nie, jego rodzina! Najgorsze. Precz, demonie, ale dał mi nagrodę. Dobra, ała. Musimy ała. Zjeść, ała. Diamenty. O, to było tutaj. Okej. Dobra, tam jest złoto. I to jest potężny cave? Dopiero. I to o tym chyba Jasiek mówił. Nie wiem, czy wy słyszeliście, pewnie nie, bo nie było ich słychać, ale on mówił, że ma potężny cave i... O, nie, nie!
Precz, precz, demonie! Okej. Jedzonko! Tutaj coś jest. Ja będę postawił bloki, abym mógł wrócić, bo raczej się skupię. Tu nic nie ma, ale wezmę żelazo. Dobra, i z tym chyba wracamy, bo chcę zrobić przerwę i będzie raczej koniec odcinka. I z tym kończymy odcinek, widzowie. Mam nadzieję, że wam się spodobało i proszę, lajkujcie i subskrybujcie.